Dzień dobry. Tematem tego wykładu jest autodysocjacja wody oraz iloczyn jonowy wody. W poprzednim wykładzie dowiedzieliśmy się, jak dokonywać obliczeń stężeń jonów w roztworach wodnych słabych elektrolitów, takich jak słabe kwasy czy amoniak. Jednym z takich słabych elektrolitów jest woda, natomiast obliczenia związane ze stężeniami jonów w wodzie są nieco inne, dlatego zostały wyróżnione w osobnym nagraniu. Przypomnijmy sobie, jak zachodzi proces autodysocjacji cząsteczek wody. Autodysocjacji dlatego, że jest to dysocjacja wody wywoływana przez inne cząsteczki wody i stąd nazwa autodysocjacja. Możemy ją poprowadzić zarówno do jonów H+ i OH-, jak i do H3O+ i OH-. Oba zapisy są równoważne. Ważne i warte podkreślenia jest to, że autodysocjacja wody zachodzi w temperaturze 25 stopni w bardzo, bardzo nikłym stopniu. Zatem przewodnictwo czystej wody jest mizerne. A to, że my wiemy, że woda przewodzi prąd, mamy taką świadomość, to wynika z faktu, że zwykle bierzemy pod uwagę wodę, która nie jest wodą czystą, nie jest wodą destylowaną, ale wodą, która na przykład jest wodą z kranu, która zawiera rozpuszczone duże ilości substancji, na przykład soli. Te sole po zdysocjowaniu dostarczają jony, które to jony właśnie odpowiadają za dobre przewodnictwo takiego roztworu, takiej mieszaniny. Jeżeli ja wstawię stężenia jonów oraz niezdysocjowanych cząsteczek wody do wyrażenia na stałą dysocjacji i przeliczę, to okaże się, że wartość 25 stopni stałej dysocjacji wody to 1,8 razy 10 do minus 16. Tu oczywiście warto zwrócić uwagę, że do tej pory zwykle stężenie wody pomijaliśmy. Tutaj mamy troszkę bardziej skomplikowany problem, dlatego że przecież rozmawiamy o autodysocjacji wody, to ciężko tak po prostu pominąć cząsteczki wody, ale spróbujmy temu zaradzić. Rozwiążmy na początek taki problem, wyznaczmy stężenie molowe cząsteczek wody w czystej wodzie. Weźmy pod uwagę próbkę 1000 gram wody, masa molowa to 18 gramów na mol, a gęstość wody to 1000 gram na decymetr sześcienny. W takiej próbce znajdzie się 55,56 mola cząsteczek wody. Objętość takiej próbki to 1 decymetr sześcienny, co wynika wprost z gęstości. No to stężenie molowe czystej wody w wodzie wynosi 55,56 mola na decymetr sześcienny. Powiedziałem, że woda dysocjuje w bardzo, bardzo małym stopniu. Zatem stężenie niezdysocjowanych cząsteczek wody, a stężenie wyjściowe, bo to przecież jest tak zwane stężenie wyjściowe, oznaczaliśmy je indeksem 0 w poprzednim wykładzie, Mówiliśmy HF0, HX0, NH30. Tu moglibyśmy napisać H2O0 stężenie, tak? To stężenie wyjściowe zmniejsza się w czasie dysocjacji bardzo niewiele i stężenie równowagowe jest na tyle bliskie stężeniu wyjściowemu, tak mało cząsteczek wody dysocjuje, że bez popełniania większego błędu możemy je przyjąć za równe i wstawić tutaj tą wartość w miejsce stężenia niezdysocjowanych cząsteczek. Jeśli dokonamy przeliczeń, to wyjdzie nam takie wyrażenie H+ razy OH-, które w temperaturze 25 stopni Celsjusza, podkreślam, bo to ważne, wynosi 10 do minus 14. W innych temperaturach będzie ta wartość różna. To wyrażenie nazywamy iloczynem jonowym wody. A zatem w temperaturze 25 stopni Celsjusza w wodzie, ale również w roztworach wodnych mamy tyle miejsc na jony OH- i H+, że ich iloczyn ma dać 10 do minus 14. One muszą się wzajemnie uzupełniać. Jeśli stężenie jonów OH- wynosi 10 do minus trzeciej, to z przekształcenia tego wyrażenia dowiem się, że stężenie jonów H+ musi być równe 10 do minus 11. Jeżeli z kolei stężenie H+ jest 3,6 razy 10 do minus 9, no to z przekształcenia tego wyrażenia dowiem się, że stężenie OH- jest równe 2,8 razy 10 do minus 6. Ja cały czas muszę wyrażać te stężenia razy 10 do minus którejś potęgi. Trochę to niewygodne, musicie przyznać. I po to, żeby sobie ułatwić życie, stworzono skalę pH i wprowadzono tak zwane wyrażenie na pH. A pH to ujemny logarytm, czy to ze stężenia H+, czy też OH-. I zobaczcie, jak prosto jest wyrazić pH i jak prosto jest wyrazić stężenie, oczywiście w domyśle jonów H+ przy pomocy właśnie tego pH. Jeśli stężenie jest 10 do minus trzeciej, to pH wynosi 3, a więc biorę to, co z góry i to nawet bez minusa. Ważne, że tu nie może być nic z przodu. Jeżeli tu będzie coś, mnożenie jakieś jeszcze z przodu, no to będzie troszkę trudniej. Ale dla takich prostych wartości 10 do minus którejś, to po prostu to którejś określa, ile wynosi pH. No to mam 10 do minus 12. Którejś wynosi 12, więc pH równa się 12.
Podobnie w trudniejszych przykładach również oczywiście ta definicja może być stosowana, ale no mam te 3,6 razy 10 do minus 9, no to już powiedziałem, nie będę mógł po prostu powiedzieć, że to jest pH równe 9. Będę tu musiał coś bardziej skomplikowanego zrobić. Co zrobię najpewniej? Wstawię to całe na kalkulator naukowy pod ujemny logarytm i wyjdzie mi wartość. Ale jak nie mam akurat pod ręką ujemnego kalkulatora, to wyznaczenie tego ujemnego logarytmu też jest możliwe w oparciu o tablice maturalne i tak robili maturzyści, którzy zdawali maturę w starej formule, bo oni nie mieli kalkulatora naukowego i wtedy musieli właśnie z tych tablic maturalnych częściej korzystać w wyznaczaniu logarytmów. Zobaczmy. Na początek przekształcam sobie wyrażenie na stężenie jonów H+, także mam 0, przecinek cała ta wartość, czyli 0,36 razy 10 do minus 8. Logarytmuję, czyli już uzyskuję wyrażenie na pH z minusem. Rozbijam to, co w nawiasie, na sumę, pamiętając, żeby nie zgubić minusa. Teraz ten minus wchodzi mi przed obie wartości z nawiasu kwadratowego i mam ujemny logarytm z 0,36 i ujemny logarytm z 10 do minus 8. Właściwie powinienem tu zapisać plus ujemny logarytm z 10 do minus 8. To wtedy plus mi zostanie, a ujemny logarytm z 10 do minus 8 to przecież po prostu 8, więc mam plus 8. No 0,36 jest trudniejsze, ale mogę je odczytać właśnie z tablic maturalnych. Szukam sobie x 0,36 i czytam, że jego logarytm, nie ujemny logarytm, tylko logarytm to minus 0,444. Mogę to trzecie miejsce po przecinku pominąć. Wstawiam sobie to za logarytm, a z przodu mam jeszcze minusa, zatem minus i minus dają mi plus. 8 plus 0,44 to 8,44. Warto pamiętać o tym sposobie, ale najlepiej wykorzystać kalkulator naukowy, no bo przecież po to go mamy, żeby nie tracić czasu na te przekształcenia. Podobnie jak skalę pH, jak wyrażenie na pH, definiuje się wyrażenie na tak zwane pOH, czyli ujemny logarytm ze stężenia jonów OH-. pH i pOH to wielkości uzupełniające się. Jeżeli zatem wezmę iloczyn jonowy wody, to wyrażenie, i zlogarytmuję je obustronnie, to zwróćcie uwagę, po lewej stronie zrobi mi się minus logarytm z H plusów, dodać minus logarytm z OH minusów, czyli pH plus pOH po podstawieniu zgodnie z naszymi definicjami. Co po prawej? Ujemny logarytm z 10 do minus 14 to po prostu 14. A zatem w temperaturze 25 stopni Celsjusza pH plus pOH daje 14. Zobaczmy, jak wyglądają różne obliczenia, różne przekształcenia, przejścia pomiędzy pH, pOH a stężeniami poszczególnych jonów. I na przykład mam stężenie jonów H plus 10 do minus 3. To już bardzo łatwo mi zrobić, to już pamiętam, pH będzie równe 3. Jeżeli wiem, że pH plus pOH wynosi 14, no to pOH to 14 minus to 3, czyli 11. A stężenie jonów OH minus jest równe 10 do minus 11. Jeżeli stężenie OH minusów jest 10 do minus 7, to pOH jest 7, pH w konsekwencji też jest 7 i stężenie jonów H plus jest 10 do minus 7. A jeżeli stężenie H plusów jest 10 do minus 12, to pH jest równe 12, pOH to 14 minus 12, czyli 2 i stężenie jonów OH minus 10 do minus 2. A zatem potrafię przejść między pH, pOH, stężeniem jonów H plus i stężeniem jonów OH minus. I teraz wracając do samej skali pH, ona pozwala mi zdefiniować, jaki jest odczyn roztworu wodnego. My pamiętamy, roztwór obojętny to taki, w którym stężenie H plusów i OH minusów są równe. Jeżeli tak, to w przypadku temperatury 25 stopni muszą one być równe 10 do minus 7. 10 do minus 7 razy 10 do minus 7 daje bowiem 10 do minus 14. pH zatem roztworu obojętnego wynosi 7. pOH roztworu obojętnego też wynosi 7, natomiast zwykle popularniejsze jest wyrażanie odczynu przy pomocy pH. I nawet mówimy o skali pH, rzadziej się wykorzystuje skalę pOH, raczej też nikt takiej skali nie konstruuje, czyli dominującym czynnikiem jest mimo wszystko pH. Jeżeli roztwór ma odczyn kwasowy, to znaczy, że stężenie jonów H+ przeważa nad stężeniem jonów OH-. Taki przypadek mamy tutaj. 10 do minus trzeciej stężenie jonów H+, wielokrotnie większe od stężenia jonów OH- 10 do minus 11. A zatem pH roztworu o odczynie kwasowym w tym przypadku wynosi 3. Uogólniając, będzie to każde pH mniejsze od 7. 6,5, 5, 4, 3,42. Każde pH mniejsze od 7 oznacza roztwór o odczynie kwasowym. Im niższe pH, tym bardziej kwasowy jest ten roztwór, tym stężenie jonów H+ jest większe i tym bardziej przeważa ono nad stężeniem jonów OH-. Przeciwnie, powyżej 7 każda wartość pH wyraża roztwór o odczynie zasadowym, czyli 8, 9, 10,5, 12, 38. Każde pH powyżej 7 mówi o roztworze o odczynie zasadowym, a im wyższe pH, tym bardziej zasadowy jest roztwór. Zobaczmy jeszcze przykład, w którym staramy się przeliczyć, wychodząc z pOH, stężenie jonów H+. Wychodząc z pOH bardziej skomplikowanego, a mianowicie równego 12,2. Dowiemy się oczywiście, tu będzie łatwo, że pH jest równe 1,8. Jeżeli to podstawię do wyrażenia na ujemny logarytm, to teraz chciałbym wyciągnąć z tego stężenie jonów H+. Jeszcze nie jest to takie proste i klarowne, ale zobaczmy. Przenoszę sobie ten minus na drugą stronę i mam logarytm o podstawie 10 ze stężenia H+, to ujemna wartość 1,8 z minusem. Co robię? 10 do potęgi minus 1,8 to stężenie H+. I teraz albo to wstawiam do kalkulatora naukowego i liczę 10 do potęgi 1,8. Tak będzie najłatwiej i najszybciej do zrobienia na maturze. Natomiast mogę oczywiście skorzystać z tablic maturalnych, tylko muszę zastosować odpowiednie przeliczenia. Rozbijam tą potęgę minus 1,8 na taki iloczyn 10 do minus 0,8 razy 10 do minus pierwszej. To sobie już zostawiam, a 10 do minus 0,8 odczytam z tablic maturalnych, ale w stronę przeciwną, a zatem szukam 0,8 z minusem. Najbliższa wartość 0,8 z minusem to te minus 0,796. Nic bliższego tu nie będę miał. A więc stąd czytam to, co tutaj się pojawia pogrubione. 0,16. 0,16 razy 10 do minus pierwszej to stężenie jonów H+, czyli 16 tysięcznych mol na decymetr sześcienny.
Powiedziałem i podkreślałem, 10 do minus 14 albo 14 to w temperaturze 25 stopni, bo iloczyn jonowy wody zmienia swoją wartość wraz z temperaturą. W niższej temperaturze jest niższy, a w wyższej niż 25 stopni Celsjusza jest wyższy, dlatego że dysocjacja zachodzi w większym stopniu w wyższej temperaturze. No i przykładowo w temperaturze 50 stopni Celsjusza wartość iloczynu jonowego wody wynosi 5,95 razy 10 do minus 14 potęgi. A zatem w tej temperaturze pH plus pOH nie będzie równe 14, ponieważ iloczyn jonowy wody nie wynosi po prostu 10 do minus 14. To bardzo ważne, żeby o tym pamiętać. Zatem ile będzie wynosić pH i pOH właśnie w przypadku innej temperatury? Jak to wszystko przeliczyć? Zobaczmy. Ten iloczyn H plus i OH minus to 5,95 razy 10 do minus 14. Jeśli to zlogarytmuję obustronnie, jak to już robiłem wcześniej, to lewa strona doprowadza mnie do pH i pOH, a z prawej otrzymuję najłatwiej podstawiony do kalkulatora naukowego wynik logarytmowania raz z minusem i to wynosi 13,23. Co mogę zatem powiedzieć? W czystej wodzie pH i pOH są równe 6,615 tysięcznych. Skąd to 6,615 tysięcznych? To połowa z 13,23, bo wzór pH plus pOH równe 13,23 w tym przypadku jest zachowany. Nie jest równe 14, ale 13,23. A zatem skoro w czystej wodzie pH i pOH muszą być sobie równe, bo równe też muszą być stężenia jonów H plus i OH minus, to muszą one przyjmować wartość 6,615 tysięcznych. Jeśli chcę obliczyć stężenie jonów H plus, równe zresztą stężeniu jonów OH minus, no to muszę wykonać takie działanie. 10 do minus pH czy do minus pOH to jest 10 do minus 6,615 tysięcznych, albo do kalkulatora naukowego wynosi to 2,43 razy 10 do minus 7, albo rozbijam to odpowiednio, przekształcam i rozbijam i mogę wtedy odczytać z tablic maturalnych. Nie muszę oczywiście pamiętać tych wartości w innych temperaturach, ale ważne, żebym pamiętał, że pH czystej wody Wynosi 7 w temperaturze 25 stopni Celsjusza. W temperaturze 50 stopni Celsjusza pH czystej wody wynosi 6,615 tysięcznych. I to jest wtedy pH obojętne. Skala pH skurczyła się do 13,23, czyli środek tej skali to 6,615. To, co poniżej 6,615 jest kwasowe. To, co powyżej, a więc 7 również, jest zasadowe. Roztwór, który ma w temperaturze 50 stopni Celsjusza pH równe 7, ma odczyn zasadowy. O tym pamiętajcie, że ta skala zmienia się wraz ze zmianą temperatury. Żeby jeszcze raz to wszystko przećwiczyć, te przeliczenia związane z pH, pOH, stężeniami H+ i OH-, rozwiążcie test sprawdzający, sprawdźcie swoją wiedzę.